Ziemaneska, moi drodzy, jesteśmy w końcu na ostatniej części ziemniaczanych przemyśleń, czy tam kartoflanych przemyśleń, nawet nie pamiętam, jak to szło, dotyczących rajskiej wyspy. I od razu uprzedzę, że ci, którzy przyszli tutaj w nadziei, że <laughs> obsmaruję te meble, <laughs> tak jak zrobiła z każdą poprzednią częścią tego pakietu, to zasmucę was, bo, bo nie, bo w meblach jestem absolutnie i to totalnie bezgranicznie zakochana. Także <laughs> nie, dobra, nie powiem, czy to jest z mojej ceny. Zacznijmy od tego, że jokes on me. Na początku wiedziałam tylko, że generalnie meble mi się podobają, ale nigdy tak nie spojrzałam na nie w pełnym zestawieniu. I stwierdziłam, a przeprowadzę ich na jakąś taką małą parcelę, żeby to pokazać już na tej rajskiej wyspie, nie będzie wygodniej. I, i, i no nie, no, nie pomieściły się wiatraki, nie pomieściły się przecież te wszelkie lampy, no bo nie mam sufitu, nie pomieściły się te statki, te części, już nie wspominając o tym, że są w ogóle pokoje do zbudowania w tych klimatach, które jak dla mnie wyglądają no oszałamiająco większość z nich. To jest naprawdę, jak się temu przyjrzałam, byłam pod wrażeniem, no i właśnie też pomie- nie pomijając roślin, tak te wszystkie palmy i tak dalej, które też już sobie pozwoliłam pominąć, ale te rośliny są, no już tak na wstępie odhaczę, są po prostu fantastyczne. Jestem zakochana w każdym jednym aspekcie dotyczącym zewnętrznej jakby dekoracji, która wchodzi w to, co daje nam rajska wyspa, ale przyjrzyjmy się mebelkom. Chciałam je jakoś tak, wiecie, poukładać sensownie, ale nie wyszło, więc tak, z łazienki no nie ma wiele, chyba że jeszcze gdzieś klopa pominęłam, pominęłam gdzieś klopa, jest gdzieś klop z rajskiej wyspy? Czy pominęłam rajskiego klopa? Nie, dobra, czyli z rajskiej wyspy jest tylko to, nieważne, <laughs> to toaleta publiczna. E, no, odklikaj się, ale tak. Mamy takie bardzo klimatyczne, przynajmniej jak dla mnie, z takim właśnie motywem drewnianym, bali i tak dalej i to mi się podobają, jestem, mówię, będę pewnie brzmieć bardzo nieobiektywnie, ale po prostu mi się podobają. Ja sobie będę tak, wiecie, sprzedawać te mebelki, jak już je obejrzymy, żeby się robiło miejsce. To jest takie szkiełko, no tutaj wygląda trochę do dupy, ale wiecie, jak je postawicie tam nad wodą, na tych takich podestach, czy jak to się tam zwie, to będzie fajnie widać wodę pod spodem, ale też jest spoko, że to działa na ziemi i że możesz mieć wgląd w swój grunt. Nie wiem, może ludzie tak lubią. Mamy też całą jedną komódkę. Też uważam, że jest fajnie, bo ona jest dalej utrzymana w tych takich drewnianych klimatach, tak jak praktycznie wszystko, więc to się zazębia. Rekolory też się utrzymują w takim dosyć yy, jednolitym tym, ale no dla mnie to nie jest problem, bo uważam, że to no, dalej wygląda dobrze, chociaż na przykład rekolory tej szafki, no to właśnie tak trochę, jak dla mnie przynajmniej mech, może dlatego, że to jest taki, taka dziwna, dziwne po prostu odcięcie, podejrzewam, że to może miało jakoś symbolizować falę czy coś, ale mnie nie kupuje, ale generalnie szafka sama w sobie jest ładna. No to wiadomo też, doszły jakieś firaneczki, jakieś takie daszki, ten tak Metalowe to nie wiem, tak może niespecjalnie mi się kojarzy z morzem, ale ja się w sumie na, na morzu mało znam, ale te firanki, jedne te firanki są takie właśnie fajne, delikatne, kojarzą mi się z tymi, wiecie, wszelkimi scenariuszami w filmach, że po prostu ludzie wstają nad morzem i są te takie białe firany lekko bujające w oknach. To jest to, to, to wszystko to jest, no, dobrze ujęte, po prostu patrzysz na to i mówisz, wow, właśnie kojarzy mi się z tymi morskimi klimatami. Łóżka, łóżka dla mnie też są bez zarzutu, chociaż mówię, ten motyw taki z tym drewnianym tym, tak trochę mi nie pasuje, bo wtedy uważam, że niestety trzeba troszeczkę wymieszać dwa kolory drewna i gdzieś się na przykład umieścić w na przykład w designie pokoju, żeby to miało ręce i nogi, a przynajmniej takie jest moje zdanie. Ale generalnie wszystkie łóżka mi się mega podobają, mówię, to, to może pojedyncze mniej, ale ta taka leżanka, bo zresztą ona mi się kojarzy z taką, wiecie, leżanką, którą se stawiasz na, na zewnątrz i na niej śpisz, dlatego troszeczkę brakuje mi, że nie ma jakiejś takiej wersji jakby bez kołdry, żeby to na przykład taki, taki rozmemłany koc, bo to faktycznie wygląda jak zasłane łóżka, ale to już takie nie moje, także generalnie łóżka też bardzo na propsach. Też bardzo fajny motyw, który doszedł, nie jestem pewna, czy też nie dochodził w innych częściach, bo jak wiecie, ja się bardzo znam na tych częściach, ale te takie ścianki, bo w dwójce pamiętam, że były jakieś takie parawany i one nie były tak najlepiej wykonane. Tutaj właśnie możliwość dania takiego ala parawanu, czy coś, zwłaszcza jak mamy takie gorące klimaty i tak dalej, to mi bardzo, bardzo odpowiada. Teraz tak, no to jest jakaś tam szafa do nurkowania czy coś tak, no jest klimatyczna, nie powiedziałabym, że jest wykonana źle, ale no ja się nie widzę, żebym jej gdzieś używała. Też taki zwykły stojaczek, też bardzo fajnie. Mówię, dalej to są cały czas utrzymane spójnie te drewniane klimaty, to, to nawet to widać wszystko w tych meblach, to się wszystko razem trzyma i możesz przynajmniej jak dla mnie naprzemiennie używać, bo tam całkiem teoretycznie, no jak widać po jakichś tam fotelach są jakieś różnice niewielkie, tak jakby coś tam, jakby teoretycznie takie troszeczkę dwa style czy coś, ale to jest na tyle dobrze wykonane, że one się razem zazębiają i możesz tego używać naprzemiennie. Huśtawki też mi się podobają, bo jest taki właśnie fajny wyspiarski motyw, taki... I to by się nawet nadawało nie tylko na wyspę, ale nawet na wieś taki klimat, tak? Że nie ma łańcuchów i tak dalej, tylko jest sznurki, jest taka domowa robota. Sofy te obie mi się bardzo podobają, ale ta ostatnia to, to, to nie wiem, ta taka jakby przejrzysta siateczka, czy, czy, czy nie wiem co, to, to, to nie, to, to, to by mogło robić wypad, to mi się totalnie nie podoba. Tu mamy jakiś taki fajny hawajuski znak, no to, to jest okej, powiedzmy nie w tym nic wyjątkowego, ale jeny ten łuk weselny jest po prostu tak uroczy, aż po prostu, wiecie, jakbym była takim jakimś zawistnym tym, tym przeciwnikiem, a także totalnie Japonii, to mówię takie, aż mnie po prostu w kichach skręta, że podoba mi się aż tak bardzo coś, co zrobiła, ale no jest po prostu tak przeuroczy i tak klimatyczny, że, że aż mi w środku cieplutko. A to są jakieś tam stołki, nie stołki, też fajne, to mi na przykład bęben w ogóle przypomina. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to są takie szafeczki, nie?
No to jest jakaś otomana, nie wiem co to znaczy, a to mów mi otomana. <laughs> Dobra, no to są jakieś otomany. Nie znam się, jakiś taki słodziutki stoliczek z takimi typowo hawajskimi kwiatami, jakiś kolejny stoliczek. Ten fotel to jest po prostu życie w takim sensie, że ja lubię takie ala wyplatane krzesła czy coś i lubię sobie na nich kłaść poduchę i siedzieć, także nawet spędziłam kilka dni wakacji w takim fotelu, także ja się utożsamiam z tą kreacją. To jest fotel taki sam jak ten, ten, jak ta kanapa, dlatego mam takie trochę mieszane uczucia. Wygląda może tak, ma ten taki trochę wyspiarski klimat, ale bardziej jakbym miała iść do jakiegoś rajskiego baru fancy czy coś, a nie tak typowo, wiecie, jakieś tam chatki nad wodą czy coś. No i taki śmieszny fotel, który w sumie wygląda jakby był tak trochę w kokosie czy coś. No i klimatyczne takie krzesełko, które tam się właśnie zazębia z tymi, o, tutaj stoliczkami, które mamy. Jak widać, się wszędzie wpasuje. To jest akurat kawowy, więc się nie liczy. No i właśnie, stoły też, mówię, są takie... Ten mi tylko tak trochę dziwnie, ale to jest chyba bardziej jako taki stolik pod jakąś szafkę czy, czy coś, także okej, bo tak jako stół do siedzenia to by się nie nadawał. Ale bardzo też podoba mi się motyw tych takich okrągłych stoliczków czy stołów, bo zwłaszcza mówię ten niski, bo przynajmniej ja to zauważam, że to jest dosyć popularne, że właśnie robi się właśnie takim, w takim stylu wyplatany taki duży stolik i on po prostu tak se służy, jako gdzieś tam na dworze stoi czy coś, także biurko mi tak jest fajne, ale wolałabym, żeby było bez znaczków w tym kolorze. Nie wiem, czy w ogóle nawet jest. No nie, niestety te znaczki są. Ja raczej preferuję jednolite takie, wiecie, w jednolitym kolorze biurka, jak już mam, bez takich żadnych znaczków czy coś pod spodem, ale to jest preferencja. Ten stolik jest całkiem okej, chociaż jakbym tak mi ktoś powiedział, yy, kazał mi powiedzieć, z jakiego to jest dodatku, to bym się pewnie nie skumała z rajskiej wyspy, chyba żebym poznała ten takie dziwne, dziwne cięcie, no bo tak wygląda może przez te nóżki tak bardziej modernie. No i szafeczka nocna. Jakaś flaga, kosz na śmieci, też klimatyczny, żeby nie było. No wiadomo, szafeczki. O tak, i te szafeczki, które jeśli dobrze kojarzę, doszły po, po jakimś tam czasie, nie? Nie, nie było od razu tych, tych takich spadzistych. Taka fajna, to nie wiem, czy to się tako, tylko jakaś pówka, czy siedzenie, to się ten, ale właśnie mi się generalnie podobają takie rzeczy i na przykład mi tego w dwójce brakuje, że nie wszędzie chciałabym dawać kanapę, ale żeby taka po prostu jakby siedzanka była zwykła. No i wiadomo, mamy nowe leżaczki, mówię, ten... Tutaj też mam taki problem, że no wiadomo, że z rajską wyspą raczej się kojarzy wypoczywanie, ale jak już mamy takie stricte wyspiarskie klimaty, no to ten leżak właśnie mi się bardziej kojarzy z jakimś takim motywem bogatego baru bardziej niż yy, hej, jestem na, w domku z Bali i sobie odpoczywam. I są jakieś takie baldachimy, ten jest spoko, kojarzy mi się właśnie, <laughs> zwłaszcza teraz bardzo z serią u Xao tego Żula Menela Pana Fiołka, chociaż już teraz no nie mieszka, ma normalny dom, gratuluję. Jest taki właśnie fajny, drewniany, który się w ogrodach spotyka i ten taki po prostu totalnie cudowny, taki typowy, romantyczny baldachim.
No jest to takie ognisko, to co pokazywałam już do robienia tych takich rzeczy w tym zielonym, śmiesznym czymś. Taka deseczka, ale wygląda właśnie fajnie. Jakby sobie gdzieś właśnie postawić przy jakimś barze czy coś, to właśnie taka zachęta do wejścia. Tej lampy może nie skomentuję, bo, bo ta lampa, myślę, generalnie podsumowuje sama siebie doskonale, więc po prostu sprzedajmy. Do łapania rybek, więc w sumie jest, ale nie wiem, po co to ustawiałam, tak samo jak tę miskę na kawę, ale generalnie tutaj dekoracje. Nie wiem, czy te, też tę rybkę można <laughs> zaliczyć, ale no te wszystkie tutaj te, te kwiaty i tak dalej, my god, o jeszcze dywany, tak, dywany. Te wszystkie dekoracje, jestem po prostu tak wielką fanką, nie, ja po prostu lubię takie wyspiarskie klimaty kwiatowe i tak dalej, tego dla mnie te wszystkie itemy i każdy po kolei jest po prostu, no może oprócz kremu z filtrem, są po prostu takie, że wiem, że gdybym grała w Simsy, to bym z nich korzystała. <laughs> Mamy ognisko, mamy rybcie, mamy ręczniczki. No i też to mi się bardzo podobało. Takie, w sumie nie powierzę, bo też bardzo inteligentnie stwierdziłam, że zrobię krótsze, ale takie półeczki. Znaczy one też, mówię, tak nie bardzo mi zajeżdżają rajską wyspą, raczej jakimś modernym tym, ale bardzo podoba mi się motyw właśnie dawania w ogóle takich jakby rozszczepnych właśnie modernych rzeczy, ale jako, że no są niby spoko, ale mówię, tak niespecjalnie mi się wpasowują w dodatek. Tak samo jak to światełko. To światełko w sumie, nie wiem co o nim, przypomina trochę jakiegoś takiego dziwnego klapka albo jakiś śmieszny, nie wiem, dziwny patyczek po lodach czy coś. <laughs> Czy wygląda estetycznie, ale, ale właśnie, no mówię, tak się staram patrzeć pod tym kątem, że co mi pasuje do tego wyspiarskiego klimatu. Już powiedzmy pewne sobie założenia wypracowałam, patrząc na klimat wyspy. Podobają mi się te duże narze- no, narzędzia, tak narzędzia, duże tutaj sztućce są fajne, że mogą być takie malutkie, możesz się w kuchni powiesić i będzie wyglądać fajnie. Te światełka są awesome. Tutaj mamy jakiś taki drewniany bildos, nie wiem, po co by mi miał być. No i to też wiadomo, takie powiedzmy standardowe dekoracje, znaczy w sumie standardowe fajne jakieś rybki. Z tego, czego jeszcze nie pokazałam, no to właśnie na przykład jest toaleta, bo już się nie mieściło. Yy, są jakieś takie, no te pontony, które już wcześniej widzieliśmy, czy jakaś taka budka, znaczy nie wiem, czy widzieliście, czy oglądaliście poprzedni odcinek, ale jak nie, no to... No wiadomo, są jakieś tam standardowe budki, łódki, et cetera, et cetera. No to takie rzeczy, których już raczej nie będę pokazywać, bo się raczej tam pokazuję na wodzie w wykorzystaniu. No i oczywiście też nie pokażę rzeczy, które są do odblokowania, bo jestem noobem, albo tych dużych, bo, bo nie wiem, jak to zrobić. E, <laughs> Przepraszam. No i też wiatraków i światełek, ale no wiedzcie, że są, to nie tak, że ja nie wiem o ich istnieniu, one sobie są, sobie żyją i są też całkiem spoko. O, na przykład te bardzo mi się podobają, jestem jakąś taką wielką fanką takich świateł, nawet nosiłam kiedyś kolczyki w podobnym stylu i dlatego może brzmię tak właśnie dziwnie, porównując to, co powiedziałam yy, o poprzednich rzeczach z dodatku Rajska Wyspa, a do tego, co mówię teraz, no bo tak, no bo to nie tak fajnie, to na po czym każdy po prostu element praktycznie yy, kupowania i budowania to jest Jeśli zaś chodzi o tapetki i tak dalej, no to tu są całe pięć tapetek, to już taka drewniana chwila, może tam, które doszły z rajską wyspą i całe trzy podłogi. Także nieźle, o roślinkach już mówiłam, roślinków jest sporo, jakieś trawy, krzaki, krzywe palmy, niekrzywe palmy, rozłożyste takie piękne drzewa. No, budowanie i kupowanie po prostu wygrywa na każdym jednym polu, jest tak cudowne, chociaż no właśnie trochę się dziwię, że nie ma wyspiarskiego kibla takiego, no... No, no, no stricte sracza nie ma takiego zwykłego, nie? No bo to jest raczej dziwne. Także, no podsumowując to, co widzieliśmy i co po części widzimy, dla mnie budowanie i kupowanie, co, co może brzmieć trochę kontrowersyjnie, jest dziesięć na dziesięć po prostu. Mało która rzecz, no mówię, pomijam te takie rzeczy, których się raczej nie używa na parcelach domowych, właśnie jak te kawałki statków, czy jakieś skrzynie, no bo to jest raczej do tworzenia jakichś parcel publicznych, czy, czy jakichś, nie wiem, ewentualnie zmyślnej historii i dekoracji, ale takie stricte, które są do używania normalnie w domach, no to ja jestem po prostu, aż nie mogę powiedzieć, ale jestem absolutnie po prostu zakochana w większości rzeczy, no bo nie powiem, że w każdej jednej, no bo na przykład ta, ta lampa, ta lampa. Także no dziesięć na, na dziesięć za budowanie i kupowanie i tym samym przechodzimy do podsumowania całości jakby tych kartoflanych przemyśleń. Będzie takie dosyć krótkie podsumowanie. No ja uważam, że tryb kas jest no dosyć słaby, w sensie są fajne ubrania, ale no na przykład wymysły w stylu założę sobie kurtkę na, na gołe ciało i pójdę na plażę, albo to w ogóle niektóre rzeczy z tą szmatą na, na biodrze, tak nie jest. Nie mój klimat po prostu. Ja generalnie lubię takie właśnie wyspiarskie klimaty i tak dalej, ale uważam, że tutaj po prostu kas jest wykonany źle i nie ma wielu ciekawych rzeczy. Jeśli chodzi o takie rzeczy stricte rozgrywkowe, to na przykład samo to, że jest taka wyspa, że dochodzą właśnie takie podesty i to jest bardzo fajne. To, że są syreny, jest generalnie spoko, tylko no uważam, że oni są trochę tak jak kosmici, że są, ale no nie wnoszą nic ciekawego, bo tam wampiry mają swoje drzewka, czarodzieje teraz mają swoje drzewka, nawet super gwiazdy mają swoje drzewka, a te dwie nadnaturalne istoty są tak po prostu opierdziane, nie, uważam, że swoją osobą nic nie wnoszą, one sobie po prostu istnieją na spokojnie, to jest dla mnie takie dosyć nudne. Ale no fajnie, że coś tam próbowali z tymi duchami zagrać, tak, nie powiem, że nie, chociaż uważam, że to, co dają, jest kompletnie bez sensu, ale podoba mi się motyw tego, że można to Sulani y, oczyszczać, zbierać te śmieci na tej wyspie i tak dalej. To mi się akurat podoba, uważam, że to jest fajnie rozegrane. Też tak balansując, jest to trochę dziwne, że wow, nie wiem, pozbieram sobie czterdzieści razy śmieci z okolicy i wszystko będzie idealnie. Już nikt nie będzie śmiecić, świat będzie czysty, <laughs> Takie no, mało realistyczne, ale rozumiem, że jakoś to trzeba było rozegrać, tak jak już się podjęli, no to podoba mi się to, że są te takie jakby otwarte kariery, które, w których coś tam zarabiasz, trochę pracujesz, ale głównie masz właśnie to, że są to, żeby się bawić na tym Sulani, że są to takie właśnie festiwale, na niestety żadne nie udało mi się wpaść, ale mam świadomość ich istnienia. No i też jeszcze mogę powiedzieć, te algi są przynajmniej jak dla mnie dosyć mylące, bo ja tam łażę, łażę, sprawdzam, myślałam, że są to może te zanieczyszczenia, bo przecież jest taka ta zielona plama wypływająca z tego, tego, ale nie, to są tylko jakieś tam algi, glony i zielone, z tego co ja przynajmniej wyczytałam i się dobrze zrozumiałam, te, te zielone wpływające właśnie gunwo jest tylko dlatego, że są śmieci na, na ziemi zostawione, także... No gameplay mnie nie powalił. Są fajne elementy, ale uważam, nie są one na tyle fajne, żebym powiedziała wow, chcę wydać na takie pieniądze, bo uważam właśnie, że gameplay powinien być najmocniejszą stroną, tak? Bo w moim wypadku, skoro ten gameplay jest dla mnie taki, yy, że ja bym niespecjalnie za bardzo z czegokolwiek tutaj korzystała, no może oprócz tego, mówię, jakbym miała, podejrzewam, wybierać, to bym korzystała tylko z tych tutaj parcel przy samej wodzie, żeby sobie właśnie takie domki budować. No i z trybu kupowania i budowania. Ale no, czyli każdy inny aspekt rozgrywki, tak jak i kas, są dla mnie może nie tyle zbędne, ale mogłoby ich nie być. Ogółem mówiąc, że to, co oferuje ten dodatek, jest nie warte swojej ceny. Warto kupić na promocji, nie warto kupować za pełną cenę. Spodziewałam się czegoś lepszego, już nawet nie mówię teraz o personalnych preferencjach, ale o generalnie tym, co zostało przedstawione. Moim zdaniem dupy nie urywa. Gdyby to było w ramach y, akcesoriów na przykład, czy jak to się tam zje, bo dalej troszeczkę się gubię w nazewnictwie, o, żeby było tak na przykład jak wampiry. Zrobić tę wyspę mniejszą, dać te syreny i je dopracować, moim zdaniem byłoby dużo lepsze niż robienie ogromnej wyspy, na której, przynajmniej jak dla mnie, nie ma aż tak wiele do roboty i w której syreny se po prostu istnieją i gdzie chodzimy do jaskini, w której na przykład możemy znaleźć serce Sulani, które jest pięknym naszyjnikiem, którego nie możemy założyć, a przynajmniej ja nie mogłam, a próbowałam na wiele różnych sposobów. Także no, tak, to było moje podsumowanie i nie wiem, co w sumie więcej powiedzieć. No, dzięki i nara. <laughs> Dzięki za lajki, komentarze, ja za wsparcie i dziękuję Miss Sims za udostępnienie mi tego dodatku, bo oczywiście jestem leniwą bułą, która nie wydaje nic na Sims cztery. I do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>